Siemaneczko, jestem P P J M Games. Witam was w Farming Simulator dwadzieścia dwa. Jesteśmy na kwietniu, jak widzicie. Przewidałem czas oczywiście. Na koncie trzysta, przepraszam, trzysta, sześćset trzynaście tysięcy euro. Więc co? Trzeba pieniądze wydać, tak? Więc lecimy. Na początku kupujemy siewnik, który był zapowiadany. A na początku odcinka także zachęcam do stawiania łapeczki w górę, w górę, komentarza i życzę miłego oglądania. Kupujemy Amazonkę. Siewnik Amazonki, piętnaście metrów, osiemnaście na godzinę. Zdaje mi się, że to będzie najbardziej opcjonalnym. No to będzie najbardziej opcjonalnym siewnikiem na tą serię. Żeby po prostu mieć szybsze siewnik. Zostaje nam czterysta siedem tysięcy na koncie. Więc, żeby tradycji stało się zadość, kupujemy kolejny ciągnik. Tą końcówkę serii. I tak sobie zastanawiam się, jaki ciągnik wziąć. Czyli Holanda, Fenda, Case'a. Ale nikt nie widziałem, żeby kosztował, ten testował tego bydlaka. On w podstawie ma pięćset osiemdziesiąt trzy konie, ale go zaraz chipujemy sobie na maksa na sześćset sześćdziesiąt pięć. Idealnie nam zostaje jeszcze pięć tysięcy na koncie. Raczej kół ogólnie nie będę zmieniał, bo raczej tego nie widzę sensu. Ewentualnie B K T na podwójnych, rzecz jasna. No i co? Kupujemy. Jeszcze punktowy układ. Ale tu tylko chodzi bardziej o, o tył, tak? W przodzie nic nie możemy mieć, więc co? Kupujemy. No i taki piękny bydlak nam ratuje. Wiem. Trochę kasy zbraknie na nasiona. Ale to jest nic. Szczerze. Bo zaraz i tak będziemy się żegnać z jednym ciągnikiem, który już powiedzmy dawno powinien być do sprzedania i zaraz go zobaczycie. Więc żegnamy się naszym starym, poczciwym case'em siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt i rozsiewaczem pedalki. Możemy będę potrzebował. Więc sprzedajemy. Od początku gry case był, spędził z nami dziesięć lat. W sumie sto dwadzieścia miesięcy. Miał za niego trzydzieści siedem tysięcy osiemset. Medalka na trzydzieści jeden. No i teraz tak nam starczy kasy na nawozy i na nasiona. No ja sobie to zrobię ogólnie.
I widzimy się już na polu. Nie jesteśmy na polu. Będziemy dzisiaj sobie siali soję na naszym największym polu na mapie. Ponad osiemnaście hektarów działka. A przepraszam, proszę przestawić na soję, bo dzisiaj siejemy sobie soję, żeby już te siewy leciały jak najbardziej tam do przodu. Taki piękny ciągnik, znaczy piękny. Chciałem taki ciągnik z tego względu, że nikt go nie testował. Mi się bardzo podobał. Taki bardziej P G R-owski ciągnik, można powiedzieć, taki dość masywny. I powiedziałem, że muszę go chociaż tu chwilę przetestować w tych maszynach, które no, aktualnie posiadam. Patrzcie, on nie jest wcale taki brzydki. To jest Wa-, Versatile. Nie będę związany, tylko się doczyta. Patrzcie, no nie jest taki wcale brzydki. I myślę, że tak u nas takim siewniczkiem czerwonym z zielonym bardzo ładnie to wygląda. <clears throat> A dzisiaj sobie teraz na początku sieję sobie jednym siewnikiem. Później sobie oczywiście zapuszczę tutaj pracownika. Będę sobie ogarniał później następną pracę, żeby dzisiaj jest niedziela, będzie trzynasta trzydzieści cztery. Jeszcze chciałbym dwa odcinki dzisiaj sobie nagrać z farminga, by lekko mieć czas na później ewentualne ogarnięcie save'a. No i widzicie, po prawej z naszej, naszej, po naszej prawicy jest rzepak. Tutaj mamy oczywiście soję sianą powietrzną. Zamyśliłem się. Więc tak, myślę, że na końcówkę serii, nawet dla ciekawej ciekawości, żeby sobie po prostu posprzedawać. Ten case i tak już praktycznie stał, więc trochę bez sensu, żebym trzymał ciągnik, który z jednej strony no miał być ikoną, tak? Ale bardziej ikoną dla mnie zrobił się właśnie McCormick, który jest bagatelną bodajże ilością siedemdziesiąt osiem i sześć dziesiątych godziny przegranych, więc naprawdę jest tamten petarda. Miał być sprzedawany, miał być ogólnie już, miał być koniec tego wszystkiego, ale po co mam sobie brać pożyczkę, żeby kupić zwykłe nawozy i tak dalej. Mogłem praktycznie też przewinąć sobie czas do, nie wiem, dwunastej sobie zasiać, ale nie o to chodzi. Po prostu też chcę trochę teoretycznie odmulić save'a. Mogę też sprzedać sobie kiszonki, bo mam tego pełno. Tego mleka też po tym miesiącu zarobiliśmy strasznie dużo pieniędzy, można powiedzieć. Yy, przetwórstwo tak samo ładnie wszystko tutaj dziorga.
Co chciałem powiedzieć. Tylko za chwilę, jak się tu pewnie będziemy musieli pewnie obrócić. Zaraz będę pokazywał przychody, jakie były właśnie związane z tym miesiącem poprzednim, czyli marcem. Jakie przychody dostaliśmy do właśnie dziewiątej, do siódmej godziny właśnie w kwietniu. Dość ładne pieniądze. No bo kończyliśmy z tam z matkim saldem kontakt, mi się kojarzy. A teraz nagle dziesięć cztery tysiące. Mamy jeszcze pełno jajek do sprzedania, więc yy, nie jest mi strach. Mogę na następnym odcinku znowu kolejny nabytek kupić. Nikt mi tego nie zabroni, ale w sumie nie ma, w sumie nie ma sensu. I tak teraz szastać pieniędzmi, wiadomo. I teraz kupił, to tak przy końcówce będę ją, powiedzmy, nadrobione, tak, bo i tak mm, będziemy mieli hajsu więcej do zarobienia przez to. Czekajcie, bo coś tutaj klawiatura mi się pierniczy. I tak, jeszcze jak wspomniałem, przychody gospodarstwa bardzo dobry, trzysta dziesięć tysięcy w marcu, sprzedane mleko sto trzydzieści sześć tysięcy, sprzedane produkty sto trzydzieści osiem tysięcy, nawozy i tak dalej. Sprzedany przychód ze zbiorów aktualnie w marcu był trzydzieści pięć tysięcy trzysta jedenaście, no ale wiadomo, inne trzydzieści cztery tysiące, czterdzieści trzy tysiące. Znaczy, to jest taki pochód pasywny z jednej strony, strony, a bardzo, bardzo przydatny ten zarobek jednak tam był, czy to z paneli, czy to właśnie z wiatraka. Mam takie właśnie cuda jak ten, no właśnie, miałem poła sobie ustawić, właśnie coś mi tu nie pasowało. Yy, mi się zdaje, że jest bardzo dobry zakup, jak ciągnik, tak i zwłaszcza, że Amazonka, tak. Yy, w sumie też się zastanawiam, czy nie będzie następny odcinek kolejnego nabytku, a prawdopodobnie będzie, tylko muszę posprzedawać sobie w międzyczasie. Znaczy może nie na kasety, bo w następnym odcinku liczę prawdopodobnie zebrać sobie trawicę, tak powiem. Yy, więc yy, trawicę tak zwaną, yy, no nie będzie mi potrzebny nowy nabytek, ale yy, okładami dzieciaki wjechali na wieś. Ale będę chciał właśnie mm, kupić coś na akcję siewną kukurydzy. Jeszcze pobawić się tą końcówką, bo to mamy ostatnie siewy, tak? Będą parę, trzy, cztery, trzy odcinki jeszcze bodajże siewów. Nie, dwa. Sorgo i kukurydza. Więc i tylko tyle mamy z akcji siewnej. Jak się dobrze mm, się nie mylę oczywiście. No bo tak, tutaj będzie kukurydza, tu tylko trawka zostaje, tu trawka zostaje, tu kukurydza, tu kukurydza, tu sorgo.
Tu, so, tu soja i tu soja jeszcze, więc jeszcze mam tylko tyle do zasiewania. Wiadomo, mogłem teraz puścić pracownika sobie, żeby tam ogarniał. Ale szczerze, mm, zdążę. Zdążę na spokojnie raczej to ogarnąć e, sobie tymi zestawami. Wiadomo, jeszcze dwa silniki, które posiadam aktualne na gospodarstwie, też będę właśnie je, tak powiem, wykorzystywał. Do siebie, bo tam szóstka jeszcze jest i dziewiątka. Więc myślę, że to jest kwestia chwili, już teraz będę mógł sobie spokojnie pozasiewać, a teraz nie miałem na to chwili, no powiem szczerze, miałem dzisiaj nie nagrywać tego odcinka, znaczy nie w tej, nie w tej godzinach, ale mówię, jak się teraz nagram dwa odcinki, no to będę miał później czas wieczorkiem sobie odpocząć, yy, ewentualnie może jakiegoś live'a zrobię, nie wiem, zobaczymy. To wyszło. Yy, jak nie, to może dzisiaj, jak to uznacie, jak się wczoraj nie był live, no to może dzisiaj będzie live, jeśli internet pozwoli, a mam nadzieję, że internecik w miarę pozwoli na to. Wahałem się poprzednio na tym odcinku, poprzednim odcinkiem właśnie też wydaliśmy pieniądze dość dobre pieniądze na yy, siewnik do kukurydzy. Do New Hollanda, powiem, kolorystycznie bardzo fajnie wyglądał. Mimo że teoretycznie się zlewał, tak, bo to niebieski siewnik, no ale tam też była jeden osiemnaście i dwie dziesiąte metra zasieliśmy. Ja to zasiałem praktycznie w momencie poza odcinkiem dokończyłem. <clears throat> A tutaj jest osiemnaście, ale dzięki temu modowi widzicie, podbijam na ten dwadzieścia na godzinę. E, więc to też naprawdę zajebiście szybko idzie. E, ta, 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 jak to się mówi, ta robota. No i tak myślę, że będę dzisiaj chciał ogólnie ogarnąć jeszcze dwa odcinki, tak jak powiedziałem. Strawy i prawdopodobnie sorga. No potem zostanie, tak? I wtedy widzimy się już na pełnych pewnie żniwach. Tak, na pełnych żniwach będziemy się widzieć już prawdopodobnie, żeby już nie, nie zamulać tutaj zbytnio. Żebyście coś tam widzieli, ewentualnie, nie, jeszcze, przepraszam, będziecie się, będziemy się jeszcze widzieć w maju. Kwiecień, maj. Jak teraz jest kwiecień, to prawdopodobnie jeszcze w maju. W akcji typowo nawożącej, czyli opryski, nawozy, bo jednak też posiadamy niemały sprzęt. Wiem, że takie sprzedałem. Powinienem teoretycznie sprzedać Amazonkę, którą mam do nawozów, ale ta Amazonka jest tak już dawno u mnie, ja się, się z nią praktycznie zżyłem, więc Amazonka u mnie zostaje. To też nie jest mm, krótko, bo ona ma sto dwadzieścia miesięcy. Prawdopodobnie przyszła razem z E, jak to się mówi, z case'em wtedy pewnie jakoś tam mniej więcej przyszło. Ale wiecie, mm, szkoda sentymenty robić, mm, lepiej zainwestować jak tego pięknego bydlaka, który no, nie będzie wykorzystywany, już nie będzie więcej wykorzystywany praktycznie, bo tak do odwozu się zbytnio nie nada. Poprawków, poprawek już nie będziemy robić. E, w tym, na tym sobie już, tak? Zasiewamy, zbieramy, sprzedajemy i kończymy. No szczerze, szybko, szybciej to leci, jak myślałem. Teraz. No ale jednak o to chodziło, tak? O to, proszę Państwa, chodziło, żeby już powoli będzie brać za takie akcje jak yy, inne serie, nawet inne gry, ale raczej nowych gier na kanale raczej nie będzie teraz, z tego względu, że i tak już jest, yy, moim zdaniem, może nie taki przesyt, ale gry, których i tak jeszcze nie nadążam, może nie źle powiedziałem, yy, mam ciężko wyrzucać. W sensie, wiadomo, House Flipper dwa, dwa odcinki, trzy odcinki, yy, The Walking Dead, yy, dwa odcinki i Farmer's Life, więc prawdopodobnie jeśli skończymy The Walking Dead, nie będę prawdopodobnie rzucał żadnych nowych gierek, tylko będę chciał zrobić, żeby może tutaj właśnie The Walking, nie, The Walking Dead, pewnie Farmer's Life'a, żeby po prostu to szybciej też nadgonić tam tego Farmer's Life'a, bo fajnie się wczułem w tą grę, wiem, że mogę, jak to się mówi, w cudzysłowie kalić tą grę, bo ym, no nie idzie tak, jak to jest zaplanowane teoretycznie, ale ten rozwój tam też fajny jest. Owce tam się, owce kupiłem, w, kupiłem miębrownię właśnie, <clears throat> więc tam też fajnie się to rozwijam. W miarę dobre pieniądze się z tego zarabia, więc myślę, że nie będzie tak źle. Ale wiecie, no później dlatego chcę jakieś tam inne, poza, nie chcę na razie jakichś później innych gier poza The, po skończeniu The Walking Dead, a też tego The Walking Dead muszę docisnąć i to skończyć. Właśnie jak teraz tą cisnę teraz tą serię właśnie z tego farminga. No i co? Zobaczymy, co będziemy robić po skończeniu tej gry, mm, tego save'a. Yy, bo naprawdę sam zachodzę w głowie, co będziemy wrzucać, yy, jakie tam będą odcinki. Ale patrzcie, to pole jest tak gigantyczne, no bo tu mówię, jest osiemnaście hektarów, powiedzmy, niech odejdzie dwa, czyli jakieś szesnaście hektarów. Ale te boki wiadomo, że to odejdzie trochę. Ale szesnaście hektarów, a my już mamy jedną trzecią, może pola zasiane. Na pewno jedną czwartą pola mamy zasiane. To dwanaście, trzynaście minut odcinka. A nie, dwanaście odcinków, dwanaście minut odcinka. Więc patrzcie, jak człowiek się teoretycznie męczył, może nie tyle co męczył, co przedłużał sobie granie na tamtych mniejszych sprzętach. Od samego początku. Prawdę mówiąc, bo tamte silniki, które były, yy, naprawdę były małe i tak człowiek się z nimi bawił. Tak myślę, że trochę dłużej to będzie schodziło. Ale teraz patrząc z biegiem czasu, szkoda czasu tracić czasu na to, by mm, nie rozwijać się, tak? Lepiej kupić większy sprzęt na zapas, niż jak teraz było, że mieliśmy mniejszy sprzęt, większe, yy, większe pola, mniejsze sprzęty. To był trochę mój błąd, bo ta Amazonka powinna być ze trzy sezon, sezony temu już kupiona, byśmy już mieli luksus. A tak, na sam koniec takie największe maszyny praktycznie wlatują, tak ty siewnik w poprzednim odcinku, tak jak dzisiaj yy, ten siewnik do zboża, Amazonka. Za późno. Nie ukrywam, za późno to mm, było rozwiezione, ale i tak jestem zadowolony, że to i tak, tak czy tak, samemu, zdarzam się to już nieraz, <clears throat> że samemu i tak strasznie szybko to teraz ładnie idzie i się ładnie to ogarnia. Tak patrzę, bo mi się coś staje, że mam przy cicho grę. Nie no, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt. Więc teraz nie wiem, czy mam przegłos mikrofonu taki duży, czy, czy jak to wygląda. No i patrzcie, naprawdę. Mamy zrobione już prawie, no myślę, że do końca odcinka dojedziemy do pół pola. Takie mam wrażenie. A jeszcze chciałem zobaczyć, jak wygląda sytuacja z krowami. Mamy pełną oborę, patrzcie. W końcu udało się, kurwa, pełną oborę mieć. Yy, pełna obora jest, wiadomo, to nie są produktywne bydło, już nie będzie. Ale już jest, można powiedzieć. Yy, więc ja jestem tak zadowolony, że mam pięćset sztuk bydła w tym obiekcie i tutaj sto dwadzieścia pięć, więc mamy sześćset dwadzieścia pięć sztuk bydła na tej serii, co jest ponad pół tysiąca bydł, sztuk bydła, naprawdę. To jest niebotyczna suma bydła, kurczaków pięć tysięcy, miał, miałem możliwość zrobienia jeszcze drugiego kurnika, a to naprawdę mi taki chyba zastrzyk gotówki by był, że yy, jeszcze większy jak z tych paneli, ale podejrzewam właśnie, ale jeśli byśmy taką serię, taką typową jak ta, no to prawdopodobnie byśmy właśnie szli w kurczaki, kury i wtedy zamiast tych dochodów pasywnych byśmy mieli właśnie takie typowo Zarobki z gospodarstwa, tak? Czyli właśnie kury, mleko, nie wiem, świnie. Chociaż świnie z tego co mi się kojarzy, to chyba nie są wcale opłacalne w tym farmingu. Właśnie, najbardziej chyba nieopłacalnym zwierzę, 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 zwierzęciem no, w farmingu właśnie dwudziestej dwójce to są konie. <clears throat> Trochę dziwne, bo w dziewiętnastym to były z kolei one najlepiej opłacalnym mm, gatunkiem zwierząt. O, o to mi chodziło. Najbardziej opłacalnym gatunkiem zwierząt, bo tam było około pięćdziesiąt tysięcy, można było zarobić przez, przez dwa lata, a teraz nie wiem, pięć tysięcy przez tego chowu, tak powiem. Nie wiem, jak to można tym animal, a w tym modzie to jest właśnie, te młode zwierzęta i tak dalej. Ale tam jest to chyba bardziej opłacalne, ale tak jak tutaj, w podstawce ani wcale się to nie opłaca. Więc są najbardziej opłacalnymi zwierzętami, to wiadomo są. W dzień dzisiejszym w farmingu dwudziestej dwójce są krowy, tak. Jak teraz, no to patrzcie, po sto parę tysięcy litrów. Mleko to jest dopiero sprzedane, a już mamy trzy tysiące litrów mleka. Kurna, bajunia jest. Naprawdę jest bajunia. Mm, dobrze, chociaż z jednej strony powstanie to, nie wiem, za trzy sezony chyba temu. W tamtym sezonie tą oborę, nawet nie wiem. Chyba dwa sezony temu tą oborę postawiłem. Yy, też patrząc, z, po czasie patrząc naprawdę, znaczy tak, z biegiem czasu patrząc, no to i tak wszystko za późno po, pokupywałem, porobiłem, pouderzyłem naprawdę mocno teraz te pola. Yy, i z tymi krowami też się to się nie rozbawiłem, nabawiłem, ale mam nadzieję, że w kolejnym, jakiejś kolejnej serii to będzie nadrobione i będę spełnione, powiedzmy w cudzysłowie, że takie budynki wykorzystałem, takie maszyny wykorzystałem yy, i że to będzie na pewno troszeczkę lepiej. Nawet gdybyśmy teraz mieli serię z pierwszej mapki, powiedzmy, prawdopodobnie ten ciągnik, jakby to było, taki ciągnik by na pewno też wyleciał. Z tego względu, że no ten to teraz jest aktualnie kupiony z tego względu, że tutaj zrobimy jeszcze tylko co? Mam praktycznie kupiony teraz do siewów. Jeszcze może zasiejemy yy, nim kukurydzę i wszystko. Bo New Holland będzie już raczej sorgo siał. I to wszystko w temacie. Więc no tak to jest. <clears throat> No ale patrzcie. Jesteśmy już prawie na półmetku pola.
Więc naprawdę siewnik oddał niemiłosiernie jednak dziewięć metrów, a piętnaście to jeszcze jest jedna kosmiczna, kosmiczna ilość, yy, ilość, kosmiczna szerokość. Hm. Na te moje aktualne teraz dwa siewniki, które posiadam. Czy posiadam właśnie aktualną dziewiątkę i szóstkę, no to jest ten jeden siewnik, a tamte są dwa. To, no to jednak jest różnica, to nie kolosalna. Pięknie to wygląda. Jestem zadowolony z zakupu. Mimo że jeszcze na wyprzedaży. Dziwo. Była Kubota. Ale szczerze Kubota, nie wiem, do czego bym się to zdała. Ona by się zajebiście na polską serię sprawowała, można powiedzieć. Ale jest mankament taki, że ona ma na, na stałe wstawione te mocowania do bliźniaków. I tak ją to psuje, że to jest katastrofa, bo <clears throat> patrząc na Kubota, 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 gdzie to jest? Yy, to jest ta. Ta jest dużo ładniejsza Kubota. A mimo to jest to samo. Choć maska ścięta jest za bliźniaki. To jest, dlatego to jest zabójstwo, że tak zrobili, że nie można sobie ściąć tych bliźniaków, tak mocowanie tych bliźniaków, bo to by było zajebiście lepsze. Dobra, tak jak powiedziałem, pola zrobiliśmy w dzisiejszym odcinku było na tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się następnego odcinka. Na razie, cześć.